Ze szkoły do Soplicowa przyjeżdża młody kawaler Tadeusz. W swoim pokoju widzi młodą niewiastę Zosię, która nigdy nie widziała chłopa, więc na jego widok ucieka. W Soplicowie mega ważne są tradycje, takie jak na przykład polowanie, picie kawy, spacery czy grzybobranie.
Zosia ma taką swoją opiekunkę, Telimenę, która ją tam uczy dygać, jak się zachowywać i w ogóle. Generalnie starą babę, która kreuje się na młodszą niż w rzeczywistości jest i to ona stoi pod sceną i jej nie wyszło.
Pewnego dnia Telimena ma ochotę na Tadeusza, więc obsypuje się cała mrówkami, by ten je z niej zabrał. Oczywiście on się na to skusza i jest cimcirimci.
W tym całym uniwersum jest też taki ksiądz Robak, który jak się dowiedział, że Tadeusz i Telimena tam, to dostał dosłownie wcieku dupy i chciał jak najszybciej zaręczyć Tadeusza z Zosią.
Niedaleko Soplicowa jest taka karczma, tam sobie siedzi szlachta dobrzyńska i pije i nic nie robi ze swoim życiem. Zjawia się tam ksiądz Robak, bo chce wznieść powstanie przeciwko Rosji, mówiąc, że czas w końcu pozbyć się tych śmieci z Polski, ale te debile go nie zrozumieli i myśleli, że chodzi o Sopliców.
No bo generalnie w tym uniwersum strasznie nie lubią tych Sopliców, bo kiedyś taki Jacek